My chcielibyśmy o nim jak najszybciej zapomnieć, bo popełniliśmy zbyt wiele błędów, szczególnie grając tutaj u siebie. Czując ten parkiet, no, nie możemy popełniać takich błędów i tracić tyle bramek co dzisiaj. Mamy najlepszą defensywę w lidze i, i, i nie możemy, tak jak wspomniałem, no, e, pozwalać przeciwnikom strzelać tak łatwo, tak łatwo goli jak dzisiaj. Na pewno będziemy mieli analizę tego meczu i wyciągniemy wnioski, ale tak jak wspomniałem, chcielibyśmy na pewno zapomnieć o tym meczu i już myśleć o kolejnym. Myślę, że potrzebna tutaj będzie analiza. Myślę, że w kluczowych momentach, gdzie mogliśmy już faulować przeciwnika, było kilkanaście sekund do końca, nie powinniśmy pozwolić, aby przeciwnik tak długo prowadził piłkę i oddał strzał. Myślę, że myślę, że też gdzieś tam głowa nam się zagotowała i, i no i stąd wynikło, wynikło to, że też w pierwszej, drugiej połowie nie wyglądaliśmy dzisiaj najlepiej i, i tak jak mówię, popełniliśmy zbyt wiele błędów, także przyda się analiza. Przeanalizujemy to wszystko na spokojnie i będziemy wiedzieć, gdzie popełniliśmy błędy. No tak, wiadomo, wszyscy chwyciliśmy się za głowę, kiedy tutaj Leszno strzeliło nam gola na siedem sekund do końca, ale, ale uwierzyliśmy w to, że no siedem sekund to jeszcze jesteśmy w stanie stworzyć jedną akcję. Udało się oddać strzał, dobić piłkę do pustej bramki, no i trzy punkty zostają u nas. Nie, po prostu wiedzieliśmy, że mamy siedem sekund, musimy oddać jak, jak najszybciej strzał. Kto po prostu będzie miał taką możliwość, akurat trafiło na mnie, gdyż już nie miałem e, możliwości podania do żadnego z kolegów, więc oddałem strzał, widziałem, znalazłem tam lukę. Fajnie, że X poszedł za akcją i zamknął długi słupek i no tak jak mówię, cieszymy się ze zwycięstwa, chociaż ono dzisiaj smakuje nam e, gorzko.
It, uh, it was not, uh, it was futsal, because it, uh, it is called futsal. But um, many, many moments of the game, of the match, uh, we don't play, didn't play futsal. And uh, we made, uh, this, we, are, we were until now the best defense, and we suffered four goals, stupid goals for, for mistakes, our mistakes, our mistakes. Things that we training every day, we have in practice every day, not every day, but many, many, many times. And uh, half time we talk about this first goal and second goal. Okay, you cannot suffer th these two goals. Okay, the, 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 the other team is a good team, with an organized team, with very good uh, players, with very good skills, and uh, they fight for the win, like, like us. Okay, and we, we made everything until the final. We made four against five in three different ways, and we, and we score, and we have lucky in the last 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 goal. We have lucky, of course, not the others, but the last we have, because it was sec two seconds. But if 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 mm, it's good that um, we fight until the end. We fought until until the end. This is this is important that uh, when uh, one team wins one match and uh, in one of these days with so many mistakes, um, I'm talking about our team, many mistakes from our team. And uh, if you, you can, you could, could win one, one, one match in these days, uh, when you play normal, is you are near to, to win the other matches. It's, this is the only positive uh, thing that I can take from this match. Yes, if you win today, you can win always.
Żadne. Tak, Trzeba było zobaczyć tych chłopaków w szatni teraz. Tam na własne życzenie, tak? No nie, nie, nie będę owiał w bawełnę, że ten mecz przegrany w bardzo dramatycznych okolicznościach na własne życzenie, bo zostawiliśmy naprawdę dużo zdrowia tutaj. Dążyliśmy do tego, żeby te punkty złapać i udało się na siedem sekund przed końcem i dla nas mecz się skończył siedem sekund przed końcem. Apelowałem na ławce, że mamy iść wyżej, spresować zawodnika z piłką. No niestety tego nie zrobiliśmy i stało się jak się stało. Nie zdobywamy żadnego punktu i na pewno nie jesteśmy pocieszeni. Jest, ja jestem bardzo zły i tyle. Tak, no, ustrzy- nie ustrzegliśmy się wielu błędów, ale z taką drużyną ciężko jest grać bezbłędnie. Jakbyśmy grali bezbłędnie, to byśmy ten mecz wygrali, tak? W ataku też być może mogliśmy zagrać troszeczkę, troszeczkę odważniej, tak bym powiedział, bardziej odważnie i w tych momentach, które zagraliśmy odważnie, zdobywaliśmy bramki. Eee, <laughs> nie wiem, czy ktoś Piastowi strzelił do tej pory cztery bramki w meczu, raczej nie. Nam się to udało, a mimo wszystko nie zdobywam żadnego punktu. Naprawdę muszę pochwalić zespół Piasta też, trenera Duarte, bo widać, że jest fighter nie, niemiłosierny. Wycofując bramkarza, ryzykował dużo, ale jednak po raz kolejny widać, że Piast gra zawsze o trzy punkty. Ja też muszę pochwalić mimo wszystko swój zespół. Oczywiście, no, ostatnie siedem sekund jesteśmy bardzo źli na siebie wszyscy, ale mm, zagraliśmy na pewno dużo lepiej niż z Constractem. Mm, szkoda tylko braku punktów.
No na pewno powiedzieliśmy sobie parę e, ciężkich słów, bo nie może tak być, że na siedem sekund przed końcem, właściwie to już nawet troszkę mniej, e, tracimy taką bramkę. No i cóż, e, ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć po takim meczu, bo e, przegrywaliśmy dwa zero, później wychodzimy na prowadzenie i wszystkie bramki praktycznie strzelone przez drużynę Piasta były takie same w granie na długi słupek i sobie tylko dokładali nogi. E, to jest na pewno do, gdzieś do poprawy i czekają nas teraz trzy ważne mecze, w których musimy postarać się o komplet punktów. No na pewno gdzieś tam analizowaliśmy ich mocne strony, tak, wiemy ile znaczy dla nich Dasajew czy gra z pivotem, bo naprawdę fajnie wychodzi to w sezonie dla Mateusza czy właśnie dla Dasajewa. Staraliśmy się wykonywać te założenia. Myślę, że wychodziło to bardzo dobrze, tak, że aż trener Duarte musiał wycofać tego bramkarza i żeby strzelić te bramki. No i co? Musimy na pewno popracować nad grą obronną w przewadze, bo Piast pokazał, jak, jak to się rozgrywa tą piłkę. No i szkoda na pewno, bo myślę, że punkt przynajmniej mogliśmy stąd wywieźć, bo chyba jeszcze nikt nie strzelił czterech bramek dla Piasta w tym sezonie, a jak się już te cztery strzela, no to przynajmniej ten punkt trzeba zdobyć.